Robert Lewandowski, Arkadiusz Milik, Krzysztof Piątek, Karol Świderski, Dawid Kownacki, chyba również Adam Buksa, z którym selekcjoner utrzymywał kontakt pomiędzy zgrupowaniami i dopiero wtedy gdzieś na siódmym miejscu Jakub Świerczok. Jakiś czas temu chyba właśnie tak wyglądała hierarchia napastników u Paulo Sousy i chyba nawet Jakub Świerczok, który charakteryzuje się taką wyjątkową, momentami wręcz przesadną pewnością siebie, nie zakładał, że jeszcze będzie w stanie awansować w tej hierarchii na miejsce tuż za plecami Roberta Lewandowskiego. Prędzej napastnik Piasta Gliwice mógł chyba zakładać, że w drugiej połowie maja będzie mógł jechać na ryby niż na zgrupowanie reprezentacji Polski, a potem na turniej. Oczywiście pomogło mu też szczęście, bo gdyby nie kontuzje Arkadiusza Milika i Krzysztofa Piątka, Jakub Świerczok Euro zapewne zobaczyłby mniej więcej tak, jak teraz, nie przymierzając, Czesław Michniewicz ogląda wzmocnienia na Ligę Mistrzów. Ale też wszystko, co wydarzyło się później, to już zasługa samego Świerczoka i tego, że błyskawicznie przekonał on do siebie Paulo Sousę, czyli początkowo dość sceptycznego fachowca. Oczywiście trzeba brać pewną poprawkę i zostawić margines na to, że przeciętny w wykonaniu Świerczoka mecz z Islandią coś może w tej hierarchii zmienić, ale nie wydaje mi się, żeby odebrał on piłkarzowi Piasta Gliwice całkowicie szansę na odegranie większej roli w trakcie Euro. Na tę ciekawą historię, która właśnie pisze się na naszych oczach, rzecz jasna można spojrzeć z wielu stron. Gdzieniegdzie trwa na przykład taka dyskusja dotycząca tego, czy piłkarz z Ekstraklasy w ogóle jest coś w stanie nam dać na Euro, czy niejako z urzędu jest on skazany na niepowodzenie, gdyż na turnieju będzie musiał się mierzyć z poważniejszymi rywalami niż ci, którzy na co dzień występują w Podbeskidzie Bielsko-Biała czy Wiśle Kraków. Już abstrahując od tego, że autorzy tych słów chyba nie do końca mają świadomość, że w tym pierwszym kluczowym meczu w trakcie Euro naprzeciwko Polaków stanie obrońca Lecha Poznań. Szczerze mówiąc, nie za bardzo rozumiem te rozmowy. W 2016 roku kadra rozpoczęła udane Euro, mając w podstawowym składzie dwóch obrońców z Legii Warszawa, defensywnego pomocnika z Wisły Kraków, czy też skrzydłowego z Cracovii. Dodatkowo regularnie z ławki wchodzili pomocnik z Legii Warszawa i skrzydłowy z Lechii Gdańsk. Taka kapela potrafiła grać jak równy z równym z Niemcami, czyli z mistrzami świata, czy chociażby z Portugalią, w której składzie występował Cristiano Ronaldo. Więc tak się zastanawiam, dlaczego niby Jakub Świerczok w trakcie jednego wieczora, w dodatku otoczony dobrymi piłkarzami, miałby nie napsuć krwi obrońcy z Villarrealu czy obrońcy z Ligi Chińskiej, bo właśnie w tej lidze na co dzień występuje Marcus Danielson ze szwedzkiej kadry. Szczerze mówiąc, nie trzyma mi się to wszystko kupy.
Dlatego w swoim vlogu chciałbym spojrzeć na bohatera ostatnich dni trochę inaczej. Powiedziałbym, że trochę bardziej pod kątem ludzkim. Wydaje mi się bowiem, że nie ma w tej chwili kadrze piłkarza, który mógłby stanowić lepszy punkt odniesienia dla wielu innych zawodników, którym dzisiaj do reprezentacji dość daleko. Piłkarze generalnie uwielbiają takich punktów odniesienia szukać, o czym przekonałem się choćby wtedy, kiedy namiętnie robiłem wywiady z tak zwanymi solidnymi ligowcami i w pewnym momencie rozmowa schodziła na temat zagranicznego transferu. Ja byłem sceptyczny, no bo nie do końca ceniłem ich umiejętności. Też znając rynek wiedziałem, że takie transfery są dość mało prawdopodobne, a oni mówili mi wtedy, no ale zobacz na takiego Igora Lewczuka. Przez lata zaliczał taką tułaczkę po ekstraklasie, a już dość grubo po 30, bo Igor Lewczuk miał wtedy 31 lat skończonych, wyjechał do ligi top 5 za całkiem solidne pieniądze. I tak jak wielu moich rozmówców wtedy znajdowało coś dla siebie z przykładu Igora Lewczuka, tak dzisiaj swego rodzaju inspirację mnóstwo zawodników może czerpać z przykładu Jakuba Świerczoka. Konkretnie mam tutaj na myśli piłkarzy, którzy czują, że nie do końca wykorzystują swój potencjał, albo są wręcz przekonani, że ten potencjał marnują, ale też nie potrafią znaleźć w sobie wystarczająco dużo motywacji, by wykrzesać z siebie coś więcej. Mniej więcej w tym miejscu w swojej karierze Jakub Świerczok był 4,5 roku temu. Pogoniono go wtedy z Górnika Łęczna, który ledwie utrzymał się w Ekstraklasie, a nie jest to coś, co chciałby przeżyć 24-letni piłkarz z już rozpoznawalnym nazwiskiem. Oczywiście sportowo Świerczok w tym Górniku Łęczna jeszcze jakoś się bronił, bo strzelił 7 goli w sezonie, ale no też bez przesady, bo więcej strzelili chociażby Bartosz Świączka czy Grzegorz Bonin, a prawie tyle samo walnął Grzesio Piesio. Kluczowe jednak były zarzuty o brak profesjonalizmu i z tymi zarzutami o brak profesjonalizmu Świerczok wylądował w pierwszoligowym GKS-ie Tychy. Na tym poziomie rozgrywkowym to niby był pan piłkarz, ale wyobraźcie sobie, że ten pan piłkarz, piłkarz z takimi umiejętnościami walnął przez całą rundę jesienną na zapleczu Ekstraklasy ledwie 3 gole. 3, z czego 2 z rzutów karnych. Świerczok pędził wtedy autostradą w kierunku jakiegoś totalnego przeciętniactwa. Był już naprawdę niedaleko miejsca, w którym stałby się taką anegdotą opowiadaną przez komentatorów w pierwszej lidze, którą trzeba opowiedzieć wtedy, gdy nic nie dzieje się na boisku, że kiedyś gdzieś tam był, świetnie się zapowiadał, ale teraz już kompletnie tego nie widać, w ogóle trudno sobie przypomnieć gdzie, kiedy, jak i dlaczego tak świetnie się rzeczywiście zapowiadał. Nawet tak zapatrzony w siebie gość jak Jakub Świerczok musiał zdać sobie wtedy sprawę z tego, że daje ciała.
Co zrobił? No nie uwierzycie, po prostu wziął się do bardzo ciężkiej pracy. Gdy czytałem wywiad, którego udzielił Kubie Białkowi, momentami miałem przed oczami sceny z filmu Roki 4, kiedy to główny bohater jedzie gdzieś tam daleko na Syberię i dzień w dzień trenuje, by później spuścić łomot Iwanowi Drago. I nawet jeśli Jakub Świerczok troszeczkę popłynął, gdy opisywał tamte chwile, no to też nie ma powodu, by mu nie wierzyć, że wykonał ogrom pracy. Zapewniał, że po zakończeniu tej beznadziejnej rundy, o której wam przed chwilą powiedziałem, nie miał ani jednego dnia wolnego, że rozpoczął współpracę z trenerem przygotowania fizycznego Leszkiem Dyją, że do tego doszli dietetyk, psycholog, fizjoterapeuta, no i trenerzy stricte od spraw piłkarskich. Efekt tego, że Świerczok uznał, iż wszystko podporządkuje futbolowi, był taki, że do końca sezonu walnął jeszcze 13 goli w pierwszej lidze i tylko o jedno trafienie przegrał koronę króla strzelców z Igorem Angulo. Później jesienią strzelił kilkanaście goli dla Zagłębia Lubin, trafił do reprezentacji prowadzonej przez Adama Nawałkę, a także wyjechał, żeby grać dla Łudogorca Razgrad. Przyznacie chyba, że to taki bardzo imponujący zwrot akcji. W zasadzie są dyscypliny sportu, w których trudno było uwierzyć, w taki progres bez dodatkowego wspomagania. Oczywiście nie chcę wam teraz powiedzieć, że to takie proste i że wystarczy ciężko pracować i gdyby na przykład Przemysław Banaszak z Górnika Łęczna od jutra ostro wziął się za siebie, no to niedługo będzie graczem pokroju Jakuba Świerczoka. No nie, no bo do tego też potrzebny jest odpowiedni potencjał, który zawsze pokazywał napastnik wypożyczony z Łudogorca Razgrad. Ale raz, że dobra kariera przecież wcale nie musi oznaczać dojścia tak daleko jak wyjazd na Euro, a dwa, że chodzi mi tutaj o samo danie sobie szansy. Mam bowiem nieodparte wrażenie, że wielu piłkarzy, których stać na coś więcej, odpada właśnie już na tym etapie. Nierzadko z lenistwa, czasami po prostu z braku ambicji, która sięgałaby trochę dalej niż pensja, która już na poziomie pierwszej ligi potrafi być dość godna i za którą spokojnie można przeżyć. Dla takich zawodników Jakub Świerczok może, a w zasadzie powinien być wspaniałym drogowskazem. Ale w jego historii coś dla siebie znaleźć mogą również młodsi piłkarze, którym wróży się dużą czy wielką karierę. Coś, a mianowicie przestrogę, bo do pewnego momentu Jakubowi Świerczokowi wszystko przychodziło z taką łatwością, że mógł on nabrać przekonania, że będzie tak zawsze, nawet wtedy, kiedy nie będzie się za bardzo starał. Wszedł do pierwszej ligi i na dzień dobry jako 18-latek walnął w niej 12 goli. Jeszcze zanim niektórzy zdążyli się skapnąć, że mamy na horyzoncie potencjalnego kozaka, wyjechał bezpośrednio z pierwszej ligi do Bundesligi, a to nie zdarza się często, tym bardziej, no, że wyjechał za 500 000 euro do pierwszej drużyny, a nie do ekipy juniorów. I nawet w tym Kaiserslautern wywalczył sobie z miejsca podstawowy skład, zagrał na przykład Z Werderem Brema i zabrał po tym meczu całkiem niezłe recenzje, bo chociażby od Kickera dostał wtedy trójkę i kilka pochwał dotyczących na przykład tego, że był bardzo aktywny, że oddawał uderzenia i mogły spaść z tego gole. Głównym problemem Świerczoka oczywiście były kontuzje. Po raz pierwszy zerwał więzadła krzyżowe w kolanie po rozegraniu ledwie 36 spotkań na seniorskim poziomie, uwzględniając tu mecze w Regionallize w barwach rezerw Kaiserslautern. Po raz drugi zrobił to, gdy jego osobisty licznik również wskazywał liczbę 36, oczywiście uwzględniając w to spotkania w Regionallidze w barwach rezerw Kaiserslautern. Zanim ta kariera na dobre się rozpoczęła, stracił ponad 600 dni, około 600 dni, różnie to można liczyć. W związku z tym Kaiserslautern nawet na niego za bardzo nie czekało, a do Zawiszy Bydgoszcz, do zespołu, który zajmował ostatnie miejsce w Ekstraklasie ze sporą stratą do reszty, trafił po testach, co również musiało być na swój sposób upokarzające. Jednocześnie nie było tak, że sam Świerczok robił wszystko, żeby tych kontuzji unikać i skupiał się wyłącznie na futbolu. Tu nawet nie potrzeba jakiejś szczególnej wiedzy insiderskiej czy umiejętności czytania pomiędzy wierszami, żeby stwierdzić, że nic z tych rzeczy. Może pozwólcie, że przytoczę pewien cytat. Podczas podróży z reprezentacją na mecz do Gdyni pomyślałem, co się musi w moim życiu wydarzyć, żebym się wreszcie ogarnął. I bach, kilka godzin później miałem zerwane więzadła krzyżowe. Wierzę w znaki. To musiało się wydarzyć, żebym zmądrzał. To słowa Świerczoka, który był już piłkarzem Zawiszy Bydgoszcz i udzielał wywiadu Przeglądowi Sportowemu. Dotyczyły one między innymi tego, że niekoniecznie potrafił dbać o dietę, bo był taki okres, że codziennie jadał w maku, że lubił się bić, że lubił wychodzić na miasto, co zresztą później sam potwierdził, dementując tylko ten fragment, że było to przejawem wpadania w samozachwyt, bo stwierdził, że wychodził również wtedy, kiedy mu nie szło, że, jak to się ładnie mówi, wyżej srał niż dupę miał, czyli że częściej mówił o tym, że jest takim kozakiem na boisku, niż rzeczywiście to na murawie potwierdzał, a stawiam, że to, o czym przed chwilą powiedziałem, to wcale nie jest pełna lista jego problemów w tamtym czasie. Polecam Wam zresztą ten wywiad w całości, wkleję Wam link w opisie. Gdy się go dzisiaj czyta, to można odnieść takie wrażenie, że to była po prostu zapowiedź kłopotów, przez które Świerczok wylądował w tym krytycznym momencie, o którym Wam wcześniej powiedziałem, czyli do pierwszoligowego GKS-u Tychy, gdzie był przez pewien czas po prostu przeciętniakiem. Tam z jednej strony Świerczok deklaruje, że dostał solidną nauczkę od życia i postara się z tej nauczki skorzystać, a z drugiej w kilku momentach ewidentnie pokazywał, że nie do końca wie, w czym leży problem.
Moją uwagę najmocniej przykuły te fragmenty, w których Świerczok żalił się przeprowadzającej wywiad Izie Koprowiak, że w Niemczech czepiano się go absolutnie o wszystko. Na przykład czepiano się go o to, że jadł na kolację Nutellę, podczas gdy drużyna miała jasno powiedziane, że mogą to robić na śniadanie, a nie mogą robić tego na kolację. I ja oczywiście dietetykiem nie jestem, wszystkie zasady dotyczące zdrowego żywienia, jak pewnie widzicie, są mi dość obce, ale też wiem, że jeśli już trenerzy ustalają takie zasady, to niekoniecznie dlatego, że lubią sobie pogadać. Z tego wywiadu można wysnuć taki wniosek, że Świerczok miał po prostu wielkie problemy, żeby się dostosować. W tym samym wywiadzie padły zresztą słowa, które potem się za nim trochę ciągnęły. Mianowicie Świerczok stwierdził, że po powrocie z Bundesligi w Ekstraklasie czuł się trochę jak w juniorach. I oczywiście możemy sobie wmawiać, że chodziło mu o pewien określony kontekst. W dodatku przepaść pomiędzy ligami rzeczywiście jest dość spora. Sęk jednak w tym, że wypadałoby to jeszcze udowadniać na boisku. A to udawało się Świerczokowi dopiero 2 lata później, kiedy w barwach Zagłębia grał tak dobrze, że ktoś znów postanowił go z tej słabej ligi wyciągnąć. Oczywiście szkoda tego zmarnowanego czasu, ale grunt, że Świerczok w porę zdołał się opamiętać. Choć jego dotychczasowymi przygodami można by obdzielić ze 3 kariery innych zawodników, cały czas ma jeszcze sporo czasu, żeby coś fajnego osiągnąć. I tak jak powiedziałem, z jednej strony jest to dla mnie taka fajna, inspirująca historia, z drugiej mam takie poczucie, że na błędach Świerczoka sporo się można nauczyć, bo wbrew pozorom wcale nie jest tak, że trzeba koniecznie popełniać własne. Jeśli dla kogoś taki odcinek był troszeczkę za bardzo wydumany, może momentami zbyt górnolotny, no to przepraszam najmocniej, ale ja po prostu lubię analizować te ludzkie historie, które stoją za tymi gośćmi, którzy wychodzą później na boisku. Nawet myślę, że siłą rzeczy trochę bardziej podświadomie im kibicuję niż tym, którym wszystko się od początku do końca układało, choć pewnie takich też nie znajdziemy zbyt wiele. W przypadku Świerczoka taka analiza ma też sens o tyle, że właśnie tutaj chyba znajdziemy klucz do tej kwestii, którą poruszyłem wcześniej, a mianowicie do tej kwestii, że jest to tylko piłkarz ekstraklasowy. Mówiąc wprost, o tym raczej, a nawet na pewno nie zadecydowały tylko kwestie piłkarskie.